Cześć, witam Cię. Czy jesteś zainteresowany, jak zbudować klaster kontrolerów bezprzewodowych, tak żeby zapewnić wysoką dostępność, skalowanie, live upgrade, czyli upgrade firmware'u bezprzerwowy? Jeżeli tak, to to jest właśnie odcinek, który pokazuje, jak taki klaster zbudować. Konfigurację klastra kontrolerów rozpoczynam od dodania serwera N T P. Ten serwer dodaję tutaj na poziomie grupy, czyli dotyczy to wszystkich kontrolerów fizycznych, które są w ramach tego klastra. Tutaj wpisuję po prostu adres serwera, zatwierdzam tą konfigurację i w ten sposób ta konfiguracja dotycząca serwera N T P jest spropagowana tutaj na dwa kontrolery, które będą teraz współpracowały, jak widzisz, w klastrze. Pierwszy kontroler i drugi kontroler. Oba mają już wpisany ten serwer N T P. Kolejnym krokiem do stworzenia klastra kontrolerów jest przejście do zakładki Services i dodanie klastra. Czyli tutaj nazwę klastra, klaster netadminpro kropka p l. Dodaję kontrolery. Mam dwa teraz możliwe do dodania. Dodaję kontrolery. Nic tutaj dodatkowo nie muszę konfigurować. Pozostałe opcje są jakby dodatkową funkcjonalnością, na której się dzisiaj nie skupiam. Zatwierdzam ten klaster. Mam więc konfigurację na poziomie grupy wykonaną. Teraz przechodzę do pojedynczych kontrolerów i tu na tym poziomie konkretnego urządzenia wskazuję, jaka jest grupa oraz jaki V LAN należy wyłączyć z klastra. Ważne jest to, żeby tutaj były V LANy dla klastra dostępne tylko te, które służą do połączenia między członkami klastra, czyli V LAN powinien być w zakresie L dwa. To samo robię dla drugiego kontrolera. Mój V LAN, który łączy te dwa kontrolery, to jest dwieście pięćdziesiąt trzy. Zatwierdzam tę konfigurację. Jak chcesz zobaczyć, możesz zerknąć, jaka część konfiguracji będzie zmieniana. To jest dokładnie to, co przed chwilą naklikałem. Zatwierdzam tą konfigurację. No i teraz trzeba chwilę poczekać, żeby te kontrolery mogły się ze sobą połączyć w klaster, więc ja zatrzymam tutaj na chwilę nagrywanie i wrócę do Ciebie, jak już te kontrolery ze sobą się skomunikują i będę mógł pokazać, że klaster jest zestawiony. Witam Cię ponownie. Teraz mam już oba kontrolery połączone w klaster. Polecenie, które możesz wydać, żeby sprawdzić, czy te kontrolery w klastrze są już ze sobą skomunikowane, to jest show L C Cluster Group Membership.
I widzimy, że nazwa klastra jest klaster netadminpro kropka p l, to co skonfigurowałem wcześniej. Ma tutaj pewne poziomy balancingu obciążenia i widzimy tu na dole, jakie są te pozycje, kto jaką rolę w tym klastrze pełni. Czyli na urządzeniu, na którym teraz jestem, a jestem na W M C jeden netadminpro kropka p l, czyli to urządzenie jest memberem, czyli członkiem klastra takim podrzędnym, a peer, czyli sąsiad o takim adresie I P, jest połączony przez L dwa i jest w roli lidera. To oznacza, że klaster został prawidłowo zestawiony. No i w tym odcinku to wszystko. Jeżeli masz jakieś pytania co do tego zakresu, to, e, daj znać w komentarzu. Jestem bardzo ciekaw, e, czy Ci się podobało. Jeżeli masz jakieś inne, e, zakresy tematyczne, które by Cię interesowały, również możesz napisać w komentarzu. Ja chętnie rozważę je do innych odcinków. Jeżeli, e, inne masz uwagi, to również chętnie. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.